No dobrze. Sprawdzę. Wszystkie oszczędności na miejscu. No i dobrze. Tak wygląda, tylko się wtrącę do odcinka. Tak wygląda właśnie salon i kuchnia. I wrócę do historyjki. O, o, chyba już Andrzej wrócił z walizkami. Proszę, wejdź. O, pomożesz mi? Już biorę walizki. O, tyle tego mam. Dobrze, podkładaj lepiej tutaj te rzeczy. Właśnie zamierzałem. Och, nareszcie. Tak, będzie trzeba tutaj jeszcze jakiś system alarmowy zrobić, ale to później. Tak. Przepraszam, ktoś do mnie em, dzwonił. Dobrze. No to tak. Wróćmy do historyjki. Dobra, y, walizki mam. Pójdę, pojadę po dzieci, dobrze? Mm, ile ich nie ma, no. Jesteśmy, a wy czemu to trzymacie? Bo akurat graliśmy i mama powiedziała, że to pilne, no to przyszliśmy. Tak, pilne. Masz, możecie wziąć swoje walizki wreszcie. E, która moja? Ta jest twoja. Tak, to jest moja, ale jeszcze kilka rzeczy będzie trzeba tutaj pokupować, więc to jest oliwki. Super, to ja już im idę. A no tak, to jest moja, zapomniałam. Moja. Czyli moja została ta. A tutaj nasze kurtki. A ty gdzie idziesz? A no tak. Tiffany, pobiegaj sobie na razie. Czemu ona była w walizce? Bo musiała tam wskoczyć, ale akurat otwierałam, no to nie bój się, na pewno tego nie zrobiła dawno. Mi się wydaje, że powinniśmy sobie kupić inną szafę jeszcze. Tak, ja też mam taki... Mi też się wydaje. Tak samo jak tobie, kochanie. Mhm. To piżama ja tutaj mam taką. Sukienka, sukienka, suknia. Okulary położę na razie tutaj, inna suknia. A nie, to moja zapasowa piżama. To, to, to jeszcze odłożę tutaj. Mm. Okulary i to na razie tu odłożę. Będzie trzeba jeszcze kupić kilka ubrań. Prawda, kochanie? Prawda, kochanie, prawda.
No, dobra. To zrobione. Czasem. Mm. No dobra, to ja idę odnieść moje rzeczy. Czemu tutaj tak, że masz rzeczy mamy i to... Nie wiem, może tak się coś źle spakowa- rozpakowało? Nie wiem. No dobra, to kurtka... Czemu ja mam portfel tutaj taty? Nie, nieważne, przynajmniej będę mogła sobie coś kupić. Mm. To do łazienki! W ogóle jak to się tutaj znalazło? Coś się chyba pomieszało podczas y, robienia tych wszystkich ubrań. Dobra, walizkę sobie gdzieś zostawię tam na dole. Kartę taty też. A ja pójdę to odnieść. Nie. Yy, to ja... Co to jest? Nieważne, Oliwka, zostaw to. Dobra. Dobra, to ja odłożę to i idę. Super, mój pokój jest superancki. Zasłonię tylko sobie i przyczepię tutaj moje zdjęcie. Tutaj kredki. A cukierka sobie zostawię. Yy, zabawki mama mówiła, żeby wkładać do tego pojemnika, a ubranka będą w szafie. No dobra, no to ubranie jedno, drugie, trzecie, smoczek. Mm, tego się nie da tak? Raz, dwa. No to na środek położę. Pieluszka do spanka. Kłódka chyba na dół powinna być, bo nie wiem. Mm. No cóż. I piżamka zapasowa. Dobra, jeszcze smoczek, to smoczek. A na razie niech będzie tutaj. A te dwie rzeczy by trzeba było zanieść na dół, no to. Ania, ty jeszcze tutaj? Tak, tak. Mm. Zaniesiesz? No spoko. I w tym czasie się napiję. O, przepyszne. Dobra, trzeba się rozpakować. To jest moje, to jest moje. Nie, to jest mamy i taty chyba. To też jest taty? W ogóle to jest sukienka, to jest mamy. Ono się coś pomieszało. Jedna bluza. Piżama zapasowa. No to na razie tak niech będzie. Druga zapasowa piżama. I inna bluza. A te piżama normalna. I bluzki włożę do szafy, no.
A te rzeczy o, zostawię i odniosę. Odniesiesz? O. Abracadabra, czary magia, niech się przeniesie, bum. Jak ty to zrobiłeś? Abracadabra! A przy okazji odłożę tutaj kubek. Dobra, to się pobujam na fotelu. Napiję się. Mam mój sok. Oranżadę. Mnie. I zamknę szafę. Dobra, to ja się schowam. Albo nie, tutaj za nudno jest. Tu się schowam. Ale jeszcze guzik wcisnę. O, wreszcie. Czy ja słyszałam otwieranie windy? No cóż, ale tak, zgodzę się, kochanie. Trzeba by było zmienić jednak tą szafę. A no tak, walizki. Czemu tutaj są jeszcze ubrania? Tutaj jeszcze kłódka oliwki? A, no tak. Dobra, musimy tutaj dodać szafy jakieś. Co można... Teraz przerwałam odcinek. Chcę tutaj szafę włożyć jakąś. By się mi przydało przynajmniej. Jakaś szafka tutaj. Może taka biała. Zasuwana. W sam raz. I dodatkowo jakieś tej, te półki na czapki. I tutaj by się zmieniło tylko szafę na inną, na taką... Szkoda, bo ta akurat taka ładna jest. I gdybym po prostu jakąś coś innego tutaj dodała, na przykład to by się odsunęło, chociaż to tak ładnie tu wygląda. Ale dla dobra sprawy trzeba, to tutaj to niech będzie. Ten obraz by się po prostu... Nie wiem. O. I tutaj jakąś jeszcze szafę by się dało, albo szuflady. Może te dwie szuflady bym tutaj dała. Tak, i by została ten obraz tutaj, by on został. No i tak jest dobrze. Ach, no cóż, walizki trzeba poukładać. Przecież to miało być w łazience. Ach, nie rozumiem. Jak my mogliśmy zostawić jeszcze część rzeczy niedokończonych? Ach. No cóż, to później się tym zajmiemy. No dobra, no to, to trzeba odłożyć tu.
Mm, dobra, no to tu będą rzeczy mojego męża, a tutaj moja. Męża i męża. Dobra, na razie to niech tak zostanie. Wezmę tylko te walizki, żeby nie było, że tutaj są. Mm, dobrze, dobrze. Jeszcze tutaj walizeczki. No. I gotowe. Ach, jak milutko. Tak, to prawda. Tylko szkoda, że już tak późno. No. Chodźmy już spać. Tak, to dobry pomysł. Myślisz, że dzieci już się przebrały i em, pójdą spać? Same? Czy, czy muszę im powiedzieć? Nie, kochanie, śpi. Hmm, tak, śpimy. No. Ech, o, późno. Dziwne, że mama po mnie nie przyszła. No cóż. To się przebiorę i tyle. Wyłącz, wyłącz, wyłącz i wyłącz. Wyłącz. Jeszcze tylko spray do zmazywania makijażu. Wyłączę muzykę. Nie, chcę wyłączyć muzykę. I idę spać. Hop, hop, hop. Albo lepiej. Brat. No co, oglądam żabi. Ej, to był limito- limitowany odcinek. I co z tego? Idź spać. Dobra, dobra. Fu. Nie mogę się przebrać, nie wiem, jak normalny człowiek w toalecie? Albo chociaż... Dobranoc. Oliwciu, Oliwka. Oliwka. Pora spać. Hmm, zasnęła. To zdejmę jej chociaż opaskę. I niech sobie śpi. Pogaszę światło. Jak zwykle to ja muszę wszystkim kazać spać albo ich budzić. Ach.